Zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Polacy nie lubią banków? Może to dlatego, że banki udzielały nieuczciwych umów kredytowych, a może to dlatego, że jakość obsługi klienta nie zawsze jest taka, jaka nam pasuje, a może to dlatego, że jesteśmy po prostu niewyedukowanymi antysemitami. Szokujące, prawda? No ale takie wrażenie można było odnieść, czytając wywiad z Przemysławem Gdańskim, prezesem B N P Paribas na łamach Pulsu Biznesu. Oczywiście to nie pierwsza taka kontrowersyjna wypowiedź prezesa jakiegoś banku, no ale w tym przypadku faktycznie wypadałoby ugryźć się w język, no bo dlaczego Polacy faktycznie nie lubią banków? Nie mam pojęcia, ale może to być związane z tym, że banki niejednokrotnie nadszarpnęły zaufanie ich własnych klientów poprzez oferowanie nieuczciwych umów kredytowych albo nieodpowiednie informowanie klientów o kosztach związanych z założeniem danego rachunku bankowego. Hmm, może jeszcze chodzić o te mikropłatności, które są związane z wypłatą pieniędzy z bankomatów albo zleceniem jakiegoś przelewu. No, na pewno nie chodzi o to, że mamy najdroższe kredyty w Unii Europejskiej, ani nie chodzi o te transakcje, które blokujecie dla dobra własnych klientów, tak dla ich bezpieczeństwa. No ale w momencie, kiedy to oszust jakby tą transakcję zleca, no to wtedy umywacie ręce. To na pewno nie chodzi o to. Myślę, że gdybyśmy poszukali tych powodów podczas rozmowy przy kawie, to znaleźlibyśmy ich całe mnóstwo. I raczej śmiem wątpić, żeby jakakolwiek normalna osoba stwierdziła, że niechęć do instytucji, jaką jest bank, wynika z tego, że nie lubimy danej grupy etnicznej. A przynajmniej nikt nie powiedziałby tego na poważnie, no chyba że trzymałby gaśnicę w ręku. Jednak wydaje mi się, że część osób powiązanych z sektorem bankowym nadal nie rozumie, z czego ta niechęć naprawdę może wynikać. A czy do takich osób możemy zaliczyć pana Przemysława Gdańskiego, prezesa B N P Paribas? No, na to pytanie będziecie musieli odpowiedzieć sobie sami. Najlepiej w komentarzu pod tym filmem. Można odnieść wrażenie, że pan prezes zadał sobie to pytanie i odpowiedział na nie sam. Cały wywiad z panem prezesem Gdańskim znajdziecie na stronie Pulsu Biznesu pod tytułem Gdański. Dlaczego Polak nie lubi banków? Ja odniosę się tylko do trzech cytatów z tego wywiadu, a kwestię słuszności i oceny tych tez pozostawię wam. Cytat pierwszy. Być może nadal na poziomie podświadomym funkcjonuje skojarzenie, że banki to Żydzi, a przecież Żydów się nie lubi. Polska jest krajem, w którym pozornie antysemityzm jest marginalnym zjawiskiem, ale de facto on jest głęboko zakotwiczony w społeczeństwie. Powinniśmy nad tym mocno ubolewać, ale śmiem twierdzić i wiem, że to może być mocno kontrowersyjne, że jakiś element niechęci do banków bierze się właśnie z tego głęboko zakorzenionego antysemityzmu i kojarzenia banków z Żydami, czyli tymi, którzy nie pracowali na roli, ale obracali pieniędzmi. A teraz zastanówmy się na chwilę, jak może poczuć się klient takiego banku, który właśnie przeczytał taką wypowiedź. Czy taka osoba może odczuć, że prezes nazwał ją właśnie niewyedukowanym antysemitą, który mówiąc kolokwialnie jest granatem od pługa oderwany? Czy taka osoba może poczuć się niesprawiedliwie potraktowana przez najwyższego przedstawiciela takiego banku? Banku, któremu przecież zaufał, bo prowadzi tam swoje konto bankowe. Banku, do którego wpłaca ratę każdego miesiąca. Banku, w którym trzyma oszczędności swojego życia, a przemiła pani Ania od lat prowadzi jego rachunek i rozwiewa jego wszystkie wątpliwości, jakich by nie miał.
Jak taka osoba może się poczuć? Oczywiście pan prezes nie zwalnia tempa i stąd cytat numer dwa. Klient ma potrzebę albo chce spełnić marzenia i potrzebuje na to finansowania. Zaciąga kredyt na samochód, upragnione mieszkanie, wakacje, telewizor i tak dalej. Kupuje to, co chciał kupić i ma z tego powodu niewątpliwą radość i satysfakcję. Przy czym ta radość z reguły jest krótkotrwała. Jeśli weźmiemy kredyt konsumpcyjny na wyjazd na atrakcyjne wakacje, które trwają powiedzmy dwa tygodnie, to po powrocie powoli o nich zapominamy, a co miesiąc nasz dochód jest uszczuplany o koszt raty, którą trzeba spłacić bankowi. Stawiam tezę, że skojarzenie klienta z bankiem opiera się na wieloletnim obciążeniu dochodów gospodarstwa domowego w celu spłaty zobowiązania, które wykreowało krótkoterminową przyjemność. Ech. Czy w tym przypadku klient może poczuć się urażony dlatego, że spłaca kredyt każdego miesiąca i nie ma żadnych opóźnień w ratach, a dodatkowo doskonale zdawał sobie sprawę z tego, że zaciągnięte zobowiązanie trzeba spłacać? Myślę, że niektórzy na pewno. Ja już naprawdę nie będę dzisiaj kopał leżącego. Nie będę poruszał tematu sankcji kredytu darmowego i tego, że banki naliczają sobie w kredytach gotówkowych odsetki od odsetek. Nie będę poruszał tematu kredytów walutowych we frankach, euro, dolarach i w innych walutach. Nie będę poruszał tematu Alicji, czyli kredytu, którego tak na dobrą sprawę nie dało się spłacić. Ale poruszę jeden temat, który jest powiązany z B N P Paribas i dotyczy bezpośrednio mojego otoczenia. Mianowicie ostatnio moja narzeczona dostała takie pisemko od B N P Paribas, w którym bank twierdzi, że jest im winna całe zezwrotne trzy grosze. Ale jakież było jej zdziwienie, ponieważ nigdy nie miała tam konta, nigdy nie korzystała z ich usług, więc zaczęliśmy się zastanawiać, o co chodzi. I gdyby nie historia, która przydarzyła się mi cztery miesiące temu, to nie mielibyśmy pojęcia nawet, o co chodzi. A chodzi o raty zero, z których skorzystała pięć lat temu. Tak, dobrze słyszysz! Pięć lat temu moja narzeczona skorzystała z rat zero, spłaciła je przed czasem, dostała potwierdzenie z banku, że jest rozliczona z nim prawidłowo, a po pięciu latach bank przypomniał sobie, że jednak wisi im jeszcze trzy grosze. No cóż za kuriozalna sytuacja. W dodatku na infolinię nie da się dodzwonić, więc moja narzeczona stwierdziła, że zamiast szarpać się z bankiem, to po prostu im te trzy grosze przeleje dla świętego spokoju. Ja uważam, że to nie jest koniec tej sagi, ale mam nadzieję, że się mylę. O co może chodzić? No, wydaje mi się, że tak jak w moim przypadku o kartę kredytową. Jeśli pomyślałeś sobie w tym momencie, że co za dzban, to co on nie wie, że jak się bierze kartę kredytową, to trzeba za nią płacić, jak się jej używa? Otóż nie, bo my nigdy z tych kart nie korzystaliśmy. My nawet nie wiedzieliśmy, że te karty zostały nam udzielone, przyznane, stworzone. Nie było takiej informacji jasnej i klarownej przy zawieraniu tej umowy. My o tym nie wiedzieliśmy. Gdyby nie to, że cztery miesiące temu dostałem maila od B N P Paribas i mniej więcej takie samo wezwanie, które było kuriozalne, bo B N P Paribas twierdziło, że zalegam im zero złotych i zero groszy, a że za dwa tygodnie zamkną jakieś moje konto, to ja bym o tym w ogóle nie wiedział. Ja z ciekawości zadzwoniłem na infolinię i dowiedziałem się, że w momencie zawierania tej umowy do tego została po prostu dołączona karta kredytowa. No wspaniały obowiązek informacyjny B N P Paribas. Wspaniały obowiązek informacyjny, drogie polskie banki. A potem się dziwicie, że takie coś odbija się wam czkawką.
Brawo! Więc czy ja jako klient mam pewnego rodzaju żal o to, że bank udzielił mi kredytu pięć lat temu? No oczywiście, że nie, ale uważam, że mam pełne prawo mieć żal o to, że nie dochował w należyty sposób obowiązku informacyjnego, że ja jako klient nie wiedziałem o tym, że taki produkt dodatkowy został dołączony do tych rat. Bo uwaga, Polacy nie mają problemu ze spłatą swoich kredytów, o ile są uczciwe, bo jeżeli są nieuczciwe, to należy je podważyć albo unieważnić, bo osobiście uważam, że inaczej z wami, drodzy państwo bankierzy, rozmawiać się nie da. Dopiero jak dostaniecie po kieszeniach, to może coś zrozumiecie, bo wyciąganie wniosków wychodzi wam, no mówiąc kolokwialnie, dość cienko, bo nie rozumiecie tego, że Polacy nie lubią, jak wciska się im bubel. Wciskacie Polakom po pierwsze bubel, którego nie chcą, po drugie, którego nie rozumieją, nie wiedzą o niego istnieniu, a po trzecie, jeśli już się dowiedzą o istnieniu tego bubla, to muszą poświęcić dwie godziny czasu, żeby dodzwonić się do was na infolinię. I może to jest sednem problemu, dlaczego Polacy nie lubią banków. Ale wiadomo, ja mogę być stronniczy. A teraz czas na ostatni cytat, czyli pół punkta dla Slytherinu. Teraz pójdźmy dalej. Dlaczego w innych krajach nie ma tak dużej niechęci do banków? Jak sądzę, jest to kwestia edukacji ekonomicznej, która w Polsce jest na bardzo, bardzo marnym poziomie w porównaniu do wielu krajów zachodnich, gdzie nauka ekonomii finansów osobistych jest wbudowana w system szkolnictwa od najmłodszych lat. Dlaczego przyznaję pół punktu dla Slytherinu? No bo pan prezes ma tu trochę racji. Edukacja w Polsce nadal pozostawia wiele do życzenia i bądźmy szczerzy, jeżeli chcemy nauczyć się czegoś przydatnego, to bardzo często musimy się uczyć na własną rękę, niejednokrotnie sowicie za to płacąc. Dlatego uważam, że edukacja ekonomiczna powinna być częścią nauczania w polskich szkołach, ale nie dlatego, żeby bankom żyło się lepiej, tylko dlatego, żeby społeczeństwo się bogaciło, a przyszłe pokolenia mogły żyć na jeszcze lepszym poziomie. Niestety z całą resztą zgodzić się nie mogę, bo oprócz kwestii edukacji to na to, czy lubimy danego przedsiębiorcę, ma duży wpływ między innymi to, jaki produkt oferuje, jak obsługuje klienta, czy ten oferowany produkt jest uczciwy. No i jeśli taki przedsiębiorca zawalił, to bardzo fajnie by było, gdyby potrafił uderzyć się w pierś, przyznać się do błędu i przeprosić. Czy tak było w tym przypadku? Oczywiście pan prezes przeprosił za swoją wypowiedź, no ale niestety niesmak pozostał. Czy były to szczere przeprosiny? To akurat wie tylko on, ale ja jestem ciekawy innej rzeczy. Co wy myślicie o tych wypowiedziach i przede wszystkim, czy te przeprosiny do was trafiają? A jeżeli jesteście ciekawi, jakie nieuczciwe zapisy możecie znaleźć w swojej umowie kredytu gotówkowego, to koniecznie obejrzyjcie ten film.